<coughs> Kurwa, mocny ligi sobie kupiłem. Przed rozpoczęciem odcinka jestem po. Chcę wam powiedzieć, że sorry za jakość mikrofonu i kamerki. Dawno nie nagrywałem, po pierwsze, a po drugie kamerka jest wbudowana z laptopa, o, a z laptopa jest wbudowana, więc sorry za jakość. Może kiedyś ogarnę sobie lepsze. Sobie planuję kupić, ale nie wiem kiedy. <laughs> Ale no, sorry za jakość mikrofonu i kamerki. Dobra, zapraszam do oglądania. Benz. Co ja robię ze swoim życiem? Ech. Przed oglądaniem witam. Jest kamerka. Bo Outlast, to wiecie. Mam dwa problemy. Jeden, od nowa zaczyna całą grę. Outlasta i dowiedzieć się dlaczego. Drugi, muszę mieć tak, bo tu ma główny ekran, a nie mam jak kamerki przestawić, więc będę tak cały czas. <laughs> A ogółem największym problemem jest, to jest aktualnie moja klawiatura. To jest aktualna moja klawiatura. A czemu? Bo nie mogę użyć mojej, tej zajebistej, przez to, że nie mam miejsca na kable. I muszę zamówić przejściówkę, ale oczywiście nie zamówię przejściówki, ponieważ nie mam pieniędzy na koncie. Yeah. Niedługo będzie, więc będzie mi się lepiej grało, ale muszę przeżyć z tym gównem. Ona jest od Szajsunga do mojego starego, kurwa, tableta, który nie działa. Kurwa. <laughs> Czy muszę w ciebie przywalać? Dawno nie nagrywałem w sumie, a tym bardziej, że z kamerką. To jest naprawdę zajebiste. Dobra. <clears throat> Przechodzimy do gry, bo ja nigdy jej nie zacznę. Insane mode is ultimate heart attack experience maximum different and no checkpoints. If you die, all progress is lost and you start over the beginner. Are you ready to suffer? Tak! Jestem w chuj gotowy.
Kurwa, teraz będę miał jeszcze system powiadomienia. Więc witam, ludzie. Kurwa. W The Forest. Znaczy, zajebisty The Forest. <clears throat> Outlast na Insane. Muszę usiąść, kurwa, normalnie, bo ja tak nie mogę siedzieć, kurwa. Podczas nagrywania, gościu, kurwa. No, chyba jadę już autem nawet, nie wiem, co się dzieje, bo kurwa nic nie widzę, ja pierdolę. O, pojawia się tu godzinę. O, jest, jest, o kurwa, jakie lagi. No małe lagi będą. No nie przyznam, że komputer nie jest zajebisty, to nie jest gamingowy komputer. Nawet było widać po pierwszym odcinku. Kurwa, jakie to jest głośne, ja muszę wam przyciszyć zaraz. Ja wam zaraz przyciszę. Mogę teraz? A dobra, kurwa, mogę, zajebiście. Ja wam to przyciszę, bo ja mogę być cichszy od gry. A to ja muszę być głośny, a gra musi być ciszej, bo mam oryginalny mikrofon, kurwa. Eee! Kto powiedział, że ja chcę wy... Ej, kto powiedział, że ja chcę, kurwa, wyjść? Nie mogę trafić, bo... Kurwa, nie. Kurwa, jakie zacinki na OBS-ie mogą być. Kurwa, enkodowanie przeciążone. <laughs> Zmień ustawienie. Wyjebane. Mam to w dupie. <clears throat> Chyba będzie trzeba odcinek dać 18+, bo tu będę bardzo klnąć. O, już mi tak nie ścina, ale i tak będzie ścinało, bo to jednak, no, trzeba pamiętać, że to jest OBS, kurwa. A ja wolę nagrywać okamem. Tak, to niedługo będzie wszystko na kanale, jak ja montuję, czym nagrywam. I po co to mówię, bo pewnie i tak tego nie zrobię, bo mi się nie będzie chciało. Jak to słuchawki używam na jednym uchu tylko. A dlaczego? Mam problem z słuchem jednym. Jest za bardzo wrażliwe. I to jest mój problem. A ja mam grę, kurwa, na maksa. A ta słuchawka mi ledwo działa. Ona szeleszczy. Dobra, from you don't know me, how to make this quit, the monitoring, ID, bla bla bla. Czyli się zesrał i uciekł.
W sumie beka, bo zawsze nagrywam na jednym słuchawce, bo tak mi lepiej jest z uszami trochę. Bo moje uszy nie są za bardzo fajnie doświadczone. Znaczy, te moje lewe ucho, bo kurwa prawe, bo nigdy nie było używane do takich rzeczy. Nigdy nie używam słuchawki na wszystkich uszach. To trochę napierdala teraz te ucho, kiedy używam. <clears throat> Jesteśmy w tym psychiatryku. Kurwa. Jesteśmy w psychiatryku. Och, będzie mi samo chodziło, zajebiście. Na tab report, N to są notatki, J, dokument, które podniosłem dokumenty. Ta, będzie mi na początku samo chodzić, ja nawet tutaj nigdy nie wiem, ale po co tutaj zawsze wchodzę na początku. Dobra, enkodowanie, możesz już być obciążone, kurwa, dziękuję. Chyba teraz będzie mi sam chłop chodził, nie? Nie wiem, chłopie, dwa, naoglądałeś się Matrixa, że samemu seksu sobie chodzić? A co odpierdalam? Gościu. Ono mi samo chodzi. Ono mi kurwa samo chodzi. Jak ja kocham nagrywanie wszystkiego OBS-em. A po prostu kliknę, bo tu kurwa nie ma. O, to było pierwsze spotkanie chyba. O, no właśnie, no kurwa. Pierwsze spotkanie z naszym potencjalnym przyjacielem. Nie no, zaraz zmienię kurwa nagrywanie okami, będzie grafika chujowa, ale chociaż będzie się dało kurwa nagrać, nie? Bo jak nie mogę kontrolować za dobrze kurwa gry, to co? Jakbym nie wiedział, czym się biega. No, nie trzymam, nie? On mi kurwa sam biega. O, znowu nie. Teraz to kurwa kliknę i nie chciał iść. O, znowu sami kurwa idzie. Jak kurwa. Idź chuju, kurwa pierdolę. No trzymam! Nie no, zaraz kurwa odpalę okama. No kurwa kucam iść, nie chcesz? Pierdolę, nie? Aha, no tak. Zajebiście, jak ja kocham OBS, on mi się zawsze musi, kurwa biegnij. Ty szmato. No jakbym nie wiedział, że scrollem się zoomuje, właśnie to zrobiłem. O, tu będzie jeszcze ciekawiej. O, już mi samo nie chodzi, zajebiście. Ta. Nie wiem, gra mi mówi coś, co ja wiem. To mnie trochę denerwuje. O. Nie wiem, ale ten film nie będzie przeznaczony dla dzieci. O, niciula.
Wy się możecie śmiać, bo macie grę cicho, ja mam kurwa głośno jak chuj. Ja pierdolę, mi serce zaczyna zaraz nawalać będzie, jak nie powiem co po tym filmie. A tutaj tak nic nie ma. Kurwa. Tak, kocham tryb Insane. No ta gra będzie podobno ma, jak tam pisało, inne doświadczenia są związane z tą grą na trybie Insane. I teraz nie mogę nic kliknąć. Nie mogę tylko dwie baterie na... Ocie chuj. Wiecie, ja wolę ostrożnie tu otwierać drzwi, kurwa, bo jak mam dostać jumpscare'a znowu, kurwa, to ja nie podziękuję. Ty. Nigdy nienawidzę tego fragmentu przez to, że tu trzeba tutaj wejść. Ten fragment jest dla mnie najgorszy, bo zobaczcie. Jep. Zawsze tego się srałem. Bałem. Oho. Ja już wiem, co mnie tutaj czeka, ja tylko odpiszę komuś. No to lecimy. Którędy ja tutaj miałem iść? A, tutaj. Ja chyba będę musiał sobie pulsometr załatwić kiedyś do tego, do kurwa Outlasta chyba. Naprawdę. To jest kurwa głośne. No i kurwa on żyje. Dobranoc. Dlaczego tryb Insane? Takie będą potem pytania. Ja mało chuja wiem o tej grze tak naprawdę. Nie.
Tak, a najgorsze, że ja nie mogę z gry wyjść.
And who are you, then? I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Pierdolę, nie chce mi się, kurwa, czekać. Kurwa. Likuj się kończy, kurwa, muszę się. Ech, muszę sobie, kurwa, niedługo zalać znowu. O, jakie fajne widoki. Ja wiem, gdzie biec, ale nie chce mi się. Dobra, najpierw biegniemy po... Gdzie ja biegnę? Tutaj najpierw po kartę dostępu do security. <laughs> Kurwa, pamiętam to. Hej, gościu. Jesteś na żywo. Przywitaj się z moimi oglądaczami. Nie chcesz się przywitać? A, to się pierdol. O, hej. Się kurwa gapi na mnie do chuja. Co wy oglądacie? Nie wiem, co oni oglądają. Mam już serce napierdala, ja pierdolę, nie? Czekajcie. I tak nie czuję bicia. Ła. Kocham moje życie. A jak se w pierwszym, bo jak se w poprzednim filmie z tego samego sobie robiłem bekę, to teraz, kurwa, beki nie robię. Bo wiem, że to jest, kurwa, tryb, który mogę dostać zawał serca, kurwa, można dostać. W ogóle nigdy się tobie nie przyjrzałem. A, okej. Do widzenia. Hej. Na, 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 na. Zawsze pamiętam, że to się wydarzy, ale zawsze się z tego sram. Nie wiem, dzięki, gościu. Ty mnie zawsze musisz na zawał wprawić. Znaczy na zawał, no na strach, nie?
A ja powiem coś ciekawego, będę miał nowy komputer. Nie wiem, kiedy już finalnie, bo kurwa miałem mieć chyba przez 2 lata już na niego czekam. Zajebiście. To będzie kurwa. Okej. Będzie stream z tego, kurwa. Zobaczycie. Jak przechodzę tryb na Insane. Bo ja nie zrobię tego wszystkiego w jednym filmie. Dobranoc. Bo na jednym filmie się nie da tego najcięższego trybu, kurwa, zrobić. My go zrobimy na live streamie, który kurwa się odbędzie prawdopodobnie na moje urodziny. Znaczy no, pewnie po moich urodzinkach, bo kurwa na moje urodziny to idę się. To będą już 18. A no, tam nie było baterii. O, to coś nowego. Tam zwykle była bateria. Access denied. Kurwa, zaraz za dużo. Jakby. Nie no, nawet bym się kłócił, bo ja bym to zamknął, nie? Bym miał spokój większy. To nie. Siadł do komputera tylko. Mi, trzeba stąd wyjść jak najszybciej. Kurwa, jakby się nie dało po prostu kurwa tego zamknąć, tych drzwi. W sumie czy by coś dało, skoro on i tak tam później wyłącza tę elektryczność. Nie wiem, czy by coś dało. Nie wiem. Nie, tutaj nie ma. Odcinek się kończy po pierwszej śmierci. Jak to dopóki nie zginę, odcinek się nie kończy, nie? Weź mnie, gościu, zabij. Ja bym się bardzo cieszył, jakbyś mnie teraz tak mógł zabić z wielką chęcią, bo kurwa nie chce mi się trochę w to grać, bo ponieważ to jest kurwa tryb insane. Ja bym sobie mógł teraz wyjść i sobie do tego wrócić, ale kurwa nie mogę. To będzie chyba najdłuższy odcinek w moim życiu, bo ja nie potrafię. I to jest kurwa Outlast, a ja nie potrafię tutaj umrzeć nawet. Bo są momenty, w których się sram i po prostu dalej nie gram. Ja wam powiem jedno.
Ja mam aktualnie dość tej gry. Ja chyba lepiej skończę teraz. Spokojnie, ludzie, ja wrócę do tego. W następnym miesiącu wrócę do tego samego i znowu będę próbował robić insane za miesiąc. Bo ja mam dość tej gry. <laughs> Nie chce mi się w to kurwa dalej lecieć. Ja mam dość. Miałem już jumpscary, było, było hi hi haha. Ja już se mogę stąd tak naprawdę iść. Ja wam mogę powiedzieć dzięki, że byliście. Ja sobie kurwa zaraz wyjdę z tej gry. Ja wam powiem dzięki, że byliście. Nara. Widzimy się w Minecrafcie. A prawdopodobnie Minecrafta nie zrobię. Haha. Nie wiem, czym się widzimy. Mam to w dupie, co będzie. Ważne, żeby to nie był Outlast. Był odcinek, był. Nara.